Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zaza i dzisiaj kolejny odcinek! Jej, dzisiaj budujemy. Dzisiaj dzień jest poświęcony budowaniu. Nie wiem, czemu zrobiłam zdjęcie. Tak w ogóle chciałabym poruszyć temat tego, że znowu nikogo nie ma, ponieważ gdyż nagrywam to pod rząd i nie mam jak, no przykro mi jest, nie mam jak i takie dziwne uczucie mam, ale zawsze wam obiecuję i nigdy tego nie ma. No ale seria jest. A w ogóle wejście będzie tam ten od góry. Tutaj będzie tylko taka szyba. Muszę tu jakoś wejść. Tylko kto mi powie jak. Tyle przygotowałam tego szkła, a wystarczyło 2 staki. Naprawdę, no 2 staki, bo 24 mi zostały, no to gdzieś tyle. Tyle szkła mi zostało. Kurde. Robimy sobie jeszcze trochę drewna. Włożymy tam podłogę. O. Jak włożymy podłogę, to zajmiemy się czymś. Na pewno. Zajmiemy się wnętrzem. No nie, tutaj też zabudowałam. Tutaj na razie będzie przejście. I kolejny piasek, jej. Oświetlimy sobie. Pójdziemy po łóżeczko, nie będziemy spać na podwórku. Ale sobie zrobię tak, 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 tak. O, ta skrzyneczka też ją weźmiemy.
Okej, kładziemy łóżko, skrzynia, piecyki, kładamy. Weźmiemy to i sobie włożymy tutaj, żeby było przejście. To będzie takie magiczne przejście. To będzie takie o. O, tutaj będzie tak dookoła. Jakby ktoś chciał przejść, to jest ok. I wiecie co? Myślę, że w kolejnym odcinku zobaczycie już, co się tutaj... Wiem. Odcinek za krótki, miał być półgodzinny niby, a jest 5-sekundowy. Ale ja kończę ten odcinek. W kolejnym odcinku zobaczycie już cały domek. Cały. Będziemy go ozdabiać. I ja się z wami żegnam. Z zachodem słońca. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.